Cześć, tu TraszTok, a ze mną jest Mateusz Murański, witam ciebie.
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, tym razem bez trash talku.
Bez trash talku, bez trash talku, ale dla trash talku.
Znaczy, znaczy nie, nie dla mojego oponenta, no bardziej, bardziej tutaj trash talk e, z, zrobili inni.
Ziemowit i kamerzysta, ale tam e, widziałem, że tak w roli takiego rozjemcy akurat tam w pewnym momencie stanąłeś, nie? Już chyba miałeś tego trochę dosyć, jakby zrobiło się za grubo.
Wiesz co, no, no nie, no po, po pierwsze zrobiło się za grubo, wiesz, no nie, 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 nie będę siedział przy jednym blacie z gościem, który rzuca szklankami, a na, a na sali są dzieci i który mówi, wiesz, o ludziach e, w kategorii człowieczeństwa jako jakiś, e, wiesz, pachołki, no nie, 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 to w ogóle nie jest moja gra, to nie są, to nie jest mój etos, y, y, w którym się kieruję w życiu i, i po prostu nie, no nie, nie, nie.
Pachołki.
No, o, no tak, no podszedłem, mówię, słuchaj, siedzisz przy mnie, no nie, nie, nie rzucaj szklankami i nie oblewaj mi ludzi wodą, no.
No i to już jest moment, w którym interweniujesz, nie?
A później się stała ta sytuacja, że jeszcze rzucił dalej, no to już musiałem się przesiąść, no bo już nie, już nie, no musiałem, no.
I wtedy zasiadłeś na fotelu króla.
A to mimochodem, wiesz, to akurat po prostu, to, to nie był, to nie był celowy zabieg, no.
Mhm. Słuchaj, to e, podsumowaliśmy na gorąco, co tutaj się działo, a powiem ci, że poza konferencją działo się jeszcze grubiej.
Co się działo?
Maczety, różne awantury, gaz łzawiący i tak dalej.
Żartujesz. Gdzie? Co tu się działo? Z kim? Kto?
Przyjechał Robert R S siedem, z tego co słyszałem.
Co ty? Do kogo?
Nie wiem do kogo, ale w sumie rozeszło się tak, że się chyba odbili od ochroniarzy.
A to co, w sobotę wjechał?
E, w sobotę to chyba ktoś jeszcze inny, więc po prostu dzisiaj jest gorąco.
Bo to była jakaś akcja, ja widziałem, ja tu widziałem z dołu, że ten, że sobotę jakąś do, dostał bombę i się piętnaście minut się zakrywał.
To podobno jakaś ekipa z Gdańska, ale już więcej nie wiem, a może nawet nie mogę powiedzieć.
Aha. W, czyli wiesz, ale nie powiesz i bardzo mi to imponuje.
Słuchaj.
Ale chętnie ciebie zapytam poza kamerami.
Słuchaj.
Bo wiem, że wiesz, ale nie powiesz.
Może wiem, może wiem, może powiem, może nie.
Znaczy ja i tak zaraz się, ja i tak zaraz się dowiem, no. <laughs>
Słuchaj, ja cię chciałem zapytać o inną rzecz, bo ja jestem już yy, pogubiony. Kalendarz walk rodziny Murańskich. Czy możemy to teraz podsumować?
Powiem ci w ten sposób.
Za tydzień Kasjo, to wiadomo.
Tak, na dwudziestego marca konferencja Fame M M A.
Później, co tam będzie ogłoszone? Nie wiemy.
Tego nie wiemy. Tego...
Ale się domyślamy, nie? No bo to już taka to tajemnica chyba Poliszynela. Ale nie powiemy. Dobra, tak. Dalej.
Ale, ale wiemy, ale nie powiemy. <laughs> Jakby wracamy do wątku. Eee, tak, tak, później, później, później e, El Cholesterol i...
I gdzie będziecie walczyć? Bo nie chcesz walczyć w jego organizacji.
No nie, no to wiadomo, jest organizacja, nie będziemy teraz tutaj mówić, bo dopinamy ten kontrakt e, z moim managementem.
I byłoby to nie fair w stosunku do, do włodarzy tej federacji. I, znaczy nie fair, nie wiem czy nie fair. Po prostu nie chcę o tym mówić. Jak już będzie coś, coś klepnięte, podpisane, e, jakby ja, ja i ten kmiot, e, ten, ten, ta, ta pała bita frajer na łeb, e, bo akurat tutaj e, muszę używać taki, te, tego typu słów. Akurat do takiego kmiota, mitomana, e, e, numer jeden, jeżeli chodzi o nasz, o, o nasz kraj, no bo chyba większego nie ma mitomana niż, niż, niż Marcin e, El Cholesterol Najman. No nie ma, no nie ma, nie ma, nie ma. Gościu potrafi tak przekształcić rzeczywistość, że ty w to wierzysz. <laughs> No ale wiem, że musisz być, musisz być obiektywny, więc...
Mogę co najwyżej mrugać dwa razy.
Może tak, <laughs> widziałem, tak. Mrugnięcie wiem, więc jakby szanuję to, ale, ale, ale no tak, tak, tak. A później
A powiedz, czemu w ogóle ty chcesz walczyć z Marcinem Najmanem, skoro szykowany do walki był e, twój tata?
mój ojciec też będzie z nim walczył, też w tym roku.
Okej.
Też, tylko ja będę pierwszy po prostu, nie?
Mhm.
Ja, ja, ja jestem pierwszy, a mój tata będzie najprawdopodobniej, najprawdopodobniej walczył w moją rodzinę.
O, taki będziesz miał prezent w takim razie.
dziesiątego grudnia.
A ty co, wtedy będziesz już balować?
Nie, nie, nie. Ja być może będę miał walkę na, na tej samej gali, wiesz?
Okej.
Tylko że najpierw jestem ja, Marcin, na, na, znaczy najpierw ja jestem e, z Marcinem Najmanem, e, najpierw ja będę z nim walczył, ponieważ mój, mój tata będzie walczył gdzie indziej, a później jakby wracają do, do tematu walki Marcina.
Słuchaj, ale wy nie macie serca, no bo w takim razie no liczycie się z tym, że Najman obskoczy w pierdol po prostu od dwóch Murańskich.
No tak, no. No, co on tam ostatnio napisał, że będzie miał, miał dziesięć sekund w bocznej, w dosiadzie albo w półgardzie. To, to, to ciekawe jestem.
Albo w półprawdzie.
Albo w półprawdzie. A w jego przypadku w gównoprawdzie.
Jest wiele rodzajów prawdy, jakbyście chcieli wiedzieć.
Są, nie, nie, w przypadku Marcina Najmana są trzy rodzaje prawdy. Jest nieprawda, brudna prawda i gówno prawda.
Po prostu.
<laughs> I chyba tym miłym akcentem. Chyba, że masz jeszcze jakieś pytania.
No oczywiście, że mam jeszcze, bo jest bardzo ważne pytanie.
A, to dawaj.
Czekamy na ogłoszenie walki przecież twojej mamy. Ja cię chciałem zapytać, czy to w ogóle jest na horyzoncie.
O, wiesz, tutaj byś musiał pytać moją mamę, jeżeli będzie miała ochotę wejść za, tutaj będzie, będzie oczywiście na, na Prime ze mną, jeżeli będzie miała ochotę wejść za kamerę i powiedzieć, no bo padają bardzo lukratywne propozycje.
Ja nawiązuję do tego, że twój tata wrzucił akurat gdzieś tam na social media, że ogłoszenie walki podgrzewał jakoś tą atmosferę.
No jest, jest, padła, padła propozycja z dwóch, z dwóch federacji, e, bardzo lukratywna, no taka, że można sobie za to kupić dobry dom w Gdańsku, o, czy no po prostu, no bardzo dobra, no bardzo, bardzo, do, bardzo dobra.
Eee, ale mama na...
Powiedz, czy mama kiedyś podniosła na ciebie rękę?
Nie, nie, nigdy. Nie, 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 nie.
Czyli jest jeszcze niezweryfikowana.
Czasami, nie, no jest, jest, jest zweryfikowana, bo ma charakter, tak jak ci powiedziałem, że ma naprawdę cojones, nie wiem, już, już tobie, bo już chyba daję, dwudziesty wywiad daję.
Nie mówiliśmy o tym.
E, ma, ma cojones jak ja i tata razem wzięci, więc sobie wyobraź ją w klatce, zresztą to jest zodiakalna lwica, więc tutaj no, tutaj wiesz, tylko tutaj wiesz, z doborem rywalki byłoby ciężko, nie?
Wiem coś o tym.
Chociaż już jest propozycja takiej jednej e, z takiego programu. Słuchaj, kwota jest e, lukratywna, ale dla mojej, dla mojej mamy pieniądze to nie, to nie wszystko. E, to będzie jej suwerenna decyzja. Jeżeli będzie miała ochotę e, pokazać się, to trenuje sobie boksik tam rekreacyjnie. Swego czasu przez kilka, tak, przez od, od tata, tata trenuje od dwa tysiące pierwszego roku Krav Magę. E, w Szczecinku, w Koszalinie trenował pod okiem, e, pod okiem Mirosława Kruka. Więc razem z moją mamą też jeździł. Mama nie jeździła tyle, co tata oczywiście tam na obozy i tak dalej, ale trenowała, więc, więc wie, co to jest, yy, więc umie, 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 umie i naprawdę na pewno jej charakteru by nie zabrakło, ale nie wiem, czy są takie pieniądze, które przekonają mamę do walki w klatce.
A ja mam jeszcze jedno pytanie odnośnie treningów, to mi się przypomniało, bo miałem z tobą porozmawiać o tym przed ostatnim fejmem, ale e, wtedy wypadłeś, uciekłeś. Jak się trenowało z Mamedem Khalidowem? Co podłapałeś od niego?
Kurczę, wiesz co,
Jakie smaczki?
nie, no smaczki, nie smaczki, wiesz, bardziej tak sobie po, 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 po pogadaliśmy, poznaliśmy się, okazało się, że jego dzieci oglądają serial, w którym gram i tak dalej, więc, więc fajnie było zamienić parę słów, gdzieś tam się przekulać chwilę na macie. E, no fajne doświadczenie, na pewno nie, niejednokrotnie jeszcze razem ze swoim trenerem Robertem Maruszakiem e, odwiedzimy Arachion e, i Mameda.
Mhm. E, dobra. E, I w tym momencie miałem już ostatnie pytanie.
No i, i życzę tutaj Mamedowi oczywiście szybkiego, szybkiego powrotu do, do klatki i, e, i odkucia się, bo, bo, bo dobrego, dobrego rewanżu z Roberto, bo, bo ja widziałem w tej walce duże szanse jego, tylko że poszedł w, w, w nonszalancję, wiesz, kurde, co ja w ogóle gadam, ja oceniam Mameda Chalidowa, wiesz, no to jest trochę, no ale dobra, no pytasz, to, no, no wiesz, no to jakby oceniasz, no, no, no oceniam legendę, ale ja,
Dobrego rewanżu generalnie z Robertem. Nie nam to oceniać, ale ogólnie wszyscy wiemy, o co chodzi, no. Gdybyś miał pada, to byś wygrał.
no, <laughs> nie, ja nie, może inaczej, żeby to, ja, ja nie oceniam, ja swoje mogę przypuszczenia, jakieś spekulacje, co nie poszło, znaczy co nie poszło. Ja myślę, że Mamed po prostu chciał dać takie tym fanom, ludziom, takie, takie show, widowisko, że on nie chciał tymi swoimi, wiesz, e, ekwilibrystycznymi e, ruchami, jak w przypadku na przykład swojej poprzedniej walki ze Scottem, jak go tam kopnął, no to było przepiękne.
Widowisko. Scotta Skama. Maestra.
Maestro, maestro. A tutaj właśnie chciał wejść, tak jak ja, wiesz, w ogóle jakby oddzielmy galaktyki, tak? Ja, Kasjusz, Mamed, yy, Soldić, tak? W kategorii sportowej. No to tak samo ja wchodzę do paszczy lwa, do, do dyscypliny Kasjusza, tak, tak Mamed chciał wejść po prostu w tę bójkę, tak mi się wydaje, nie?
Mhm. Co do tego zestawienia, to już chyba wszystko było powiedziane, więc ja nie chcę cię pytać nawet o Kasjusza, ale chciałem cię zapytać, e, Paweł Tyburski, długo bez rywala, ty też długo bez rywala, dlaczego nie zawalczyliście na tej gali ze sobą?
Wiesz co, nie podobała mi się narracja Pawła, już po, powtarzałem to nie, niejednokrotnie. Jakby podszedł na pierwszej konferencji do tego ze smakiem, z szacunkiem, bez jakichś tam pstryczków.
Czyli chodzi o zachowanie względem Soroko?
Eee, nie, gdzie? Do mnie, to moje zachowanie, wiesz.
A, okej.
Postawili mnie przy, przed faktem dokonanym, nie wiem, czy ktoś go sprowokował do takiego zachowania, czy nie. Nie mnie to oceniać. Szanuję go jako człowieka. Jako sportowca tutaj nie można nikogo szanować, bo jeszcze sportowcami nie jesteśmy, żaden z nas tutaj z Freak Fighterów, oprócz Kasjusza, który zawodowy, no tak, no, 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 no można tak powiedzieć, tak, zawodowy freak fighter, tak.
Zawodowy freak fighter, można powiedzieć, tak się mówi, nie?
No, no ale Kasjusz to już jest sportowiec, tak, z krwi, z krwi i kości. Z krwi i kości, autentycznie z krwi i kości, bo, bo, bo toczył boje na największych arenach, e, tak jak sam dzisiaj powiedział, tak, gdzieś tam w, w, w Kongo, czy, czy, czy gdzieś tam w, w Afryce. Już
Z Konga to akurat imigrantów przyjmował chyba Jasiek Kapela.
<laughs> daj spokój z tym, z tym Jasiem Kapelą. I co ci chciałem powiedzieć? E, e, na czym starał?
Na Kongu, na, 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 na sparingu partnerach e, Kasjusza.
No, no że, że, że to jest, to jest, to jest sportowy, tak, i to jest sportowiec, wiesz, tym bardziej, że jest to, jest to dla mnie naprawdę, wiesz, ogromna nobilitacja, że mamy tę tę możliwość, która już, która jest jedna na milion, nie? Że walka z Kasjuszem w jego dyscyplinie w boksie, mówię, wchodzę, wchodzę do twojej gry, nie boję się nikogo, wchodzę, sprawdzę, znokautuję ci ciężko, pokażę, udowodnię całemu światu. Tak jak, tak jak Paul udowodnił całemu światu, tak ja udowodnię całej Polsce, że można, że wchodzi taki, że, że prze, można, że, że mógł wygrać z Kasjuszem, że mógł wygrać z Wrzoskiem, mógł wygrać z Normanem i wejdzie taki Murański i urwie mu łeb. I zobaczcie to już w sobotę.
I tanio skóry nie sprzedasz.
No to jest tekst Mariusza, no to tego mu zabierał nie będę. No. Ja to nigdy tanio skóry nie sprzedaję. Tam, gdzie kończą się umiejętności, tam zawsze zaczyna się charakter ee, i serducho, czego mi nigdy nie zabraknie.
Nigdy nie zabrakło i na to też czekamy. Dziękuję ci bardzo za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.